Hejka, tutaj Ami z zającami. Dzisiaj będę dla Was nagrywała, jak jestem od urodzenia czerwoną dziewczyną i druga rzecz, od, jak jestem od urodzenia pomarańczową dziewczyną. A więc teraz lecimy najpierw do szpitala. Weźmy sobie może deskorolkę. Czekajcie, gdzie był szpital? Dobra, tam jest szpital. Teraz tak, wejdziemy sobie w jakieś miejsce i tam się przebierzemy. Ale to już się przebiorę poza kamerą i widzimy się zaraz. O, o. Hmm, gdzie ja jestem? Co to jest? Ojejku. Dobra, wstaję, bo ja jestem... Wow, co taka czerwona? Uuu, wow. Dobra, słuchajcie, teraz lecimy sobie troszeczkę pozwiedzać. Co tu mamy? Aha. Okej, to to samo, co ja tam leżałam na początku. Ym. Dobra, słuchajcie, z tego co ja widzę nad swoją głową, to jestem Marta. To jestem Marta i mam jedną godzinę? Słuchajcie, mam jedną godzinę, dziwne. Ty, czy ja chyba... Ja chyba się tu urodziłam, dobra. Okej, co my tu mamy? Dobra, słuchajcie, idę dalej. Wow, co tu takie białe tu jest? Aż nie widać mojego napisu. Dobra, wezmę sobie hulajnogę i pojadę może tu. Albo dobra, najpierw pojadę do jakiegoś sklepu. Może do ice cream kupię sobie lody jakieś. Nie ma tu czerwonych. Dobra, wezmę czekoladowe. Tutaj nie. U, sklep spożywczy. Dawajcie, wchodzimy. Okej. Wezmę sobie koszyk. Doritoski, bo są czerwone. Jabłuszko czerwone. Ej! Ty! Halo!
Pizzę. Gdzie ta pizza jest? Ej, nie ma tej pizzy. Halo? No dobra. Doritoski mam. Kole. I mleko, bo ma czerwony napis. Dobra. Teraz idziemy to kupić wszystko. Albo w sumie nie będę płacić. Dobra, teraz sobie wezmę to wszystko z osobna. Mniami. Pycha, pycha, pycha. Zamknę te lodówki, żeby się ekologia nie traciła. Okej. I dobra. No i jestem, mam zakupy. Teraz tylko muszę pojechać. Yy... Yy, dobra, pojadę tam. Tu są pasy, to okej, jadę. Daję tego loda. O, tu jest wolne miejsce i nawet fajne. W fajnym miejscu, więc ja sobie tutaj wezmę. To jest wakant jedenasty. I teraz, słuchajcie, czerwony... O! To będzie czerwony domek. Ale też to jest takie czerwone. Mm. Dobra, czerwony domek. Taki git. A ty co tu chcesz, dziewczyno? Dobra. Idziemy. Okej. I zamykamy za sobą drzwiczki. I słuchajcie, trzeba zwiedzić ten domek. Ale czekajcie. Zobaczcie, coś mi się tu zmieniło. Mam napis Marta i piąta godzina życia. Dobra. E, czyli mam już jakby pięć godzin. Tu mamy telewizor, dobra. Tu mogę chyba coś namalować. O, namaluję jabłko. Tylko ja to tak ledwo się urodziłam, to nie bardzo umiem malować. Ale, ale trudno. Chyba taki hit, co? No ładne, dobra. I teraz, o patrzcie, mam tu jabłuszko. Niam, niam, niam. Okej. Banana to ja nie wiem, bo jest żółty.
I słuchajcie, co my mamy w lodówce? Kole, mleczko, czekajcie, pizza też jest. I a Doritosków nie ma, dziwne. Dobra. I teraz wejdźmy sobie na pole. Zobaczcie, czerwony mostek nawet. Dobra, wezmę sobie. Zawsze mam problem z tym kolorem domu, dobra. <gasps> Nie. Ja muszę mieć czerwony dom. Dom Marty. I git, dobra. Zobaczcie, tu mamy nawet kominek. Wow. Ale słuchajcie, żeby mi się nikt zaś nie wkradł, to muszę zamknąć te drzwi. I mamy tu jeszcze łazienkę. No fajna, fajna, spoko, spoko. Taki kibelek. Prawie się w nim mogę utopić, ale to trudno. Tu mamy wanno, prysznic. A tu jest zlew. No fajnie. Widzicie, nawet pisze dom Marty. Hejka widzowie, ja już mam dziesięć lat. No i słuchajcie, nadal mieszkam w tym domku. No i teraz już idę do szkoły. W sumie to jadę. Idziemy zająć sobie oczywiście czerwoną szafeczkę. O, może tą. Muszę się pouczyć na sprawdzian. Dobra. Mam sprawdzian z angielskiego, więc ciężki. I uwaga, pani rozdała kartkę. Hmm.
Dobra, tu zaznaczymy A, tu B, tu C, tutaj D, a tu A, a tutaj C. Dobra. Proszę pani, już skończyłam, proszę bardzo. O, dobra. I słuchajcie, pani powiedziała, że ten, kto skończy, już może wyjść z sali i może mieć już przerwę albo nawet koniec lekcji, więc dobra. Idziemy sobie, lecimy do domu. I muszę pojechać na jakieś zakupy. Albo wiecie co? Albo w sumie nie. W sumie to jest głupi pomysł, więc nawet go nie będę wam mówiła. Przyszłam sobie kupić tutaj babeczkę. Mmm, pycha. Niam, niam, niam. Cóż oni tam robią? Jejku. Witajcie widzowie, ja już mam dwadzieścia lat. I mam taki make-up, o. I słuchajcie, ja dzisiaj przyszłam, uwaga, uwaga, obrabować bank. Ale najpierw muszę sobie wziąć bombę. I w razie czego pistolet. Tylko on, to nie jest taki prawdziwy pistolet, tylko to jest taki jakby zabawkowy. Więc patrzcie. Niby, niby bym wzięła stąd, ale nie mam karty. A tak, to tu leży karta. Można sobie wziąć ją. I popatrzcie. Na spokojnie, na luzaku. I teraz szybko uciekamy. Dawajcie. Mm, szybko, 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 szybko. I dobra, teraz tak. Muszę sobie wziąć latarkę. Już mnie mogą gonić, słuchajcie, już mnie mogą gonić. I to jest najgorsze. Ale patrzcie. Szybko. I jestem. Jestem, słuchajcie, i mam te pieniądze. A więc teraz ja... O nie! Słuchajcie, widzowie. Zabrano mi wszystko, wszystkie rzeczy, pieniądze i wszystko. I teraz trafiłam za kratki. Ale poczekajcie.
Widzicie tam tą kratkę wentylacyjną? Przejść z nią, postaram się uciec. Uwaga. Kurczę, kurczaki. Zaraz ktoś się domyśli. Widzicie? Patrzcie. Uwaga, pozostało mi tylko jedno. Pozostało mi tylko skoczyć. Dobra. Teraz uciekamy szybko. Yy, szybciutko, szybciutko. Uciekam, gdzie pieprz rośnie. Pa! Okej, widzowie, teraz ja na waszych oczach będę się przemieniała w pomarańczową dziewczynę właśnie, tylko muszę sobie, o, wejść do szkoły może. Niech będzie tutaj. Teraz weźmy sobie aktora i pum. Teraz tak. Ona będzie się nazywała może Nikola. Nikola. Nie, no nie tak. Nikola. I ona na początku będzie miała, wiadomo, jedną godzinę. Jedna godzina. Okej. I teraz mogę już się przeobrażać właśnie w pomarańczową dziewczynę. Najpierw zacznę sobie od bluzki. Dobra, taka pomarańczowa niby jest spoko, ale sama nie wiem. Ta jest też spoko. Albo ta, albo ta. Wezmę sobie może tą. I teraz spodnie. Orange. Te nie. Te też nie. W sumie to jest git. Kto powiedział, że nie? Dobra, więc teraz szukamy sobie włosy. Orange. Wow. Te są ładne bardzo. Tylko że tu troszkę mi to tak jakby ta grzywka mi przeszkadza strasznie. Jejku, dobra. Mm. Może zostańmy przy... O, tamta była ładna.
Czekajcie, czekajcie. O. Ta w sumie jest git. I ja bym mogła sobie wziąć okulary, tylko musiałabym wziąć sobie minę. Uwaga, uwaga, Tom. Nie Tom. Tom, o to mi chodziło. I teraz weźmy sobie może... O, to jest w sumie git. Takie podchodzi pod pomarańcz, więc... Więc przy tym zostaniemy. Jeszcze bym coś takiego wzięła, ale nie. Dobra, wezmę sobie to. No i wydaje mi się, że teraz tylko się musimy zniżyć jeszcze na najniższą jak się da i pędzimy do szpitala. Ym. Szybko, szybko, szybko. O ja cię, patrzcie, jak mamy blisko szpital, dobra. Lecimy, lecimy. I widzimy się zaraz. Co jest? A gdzie ja jestem? Co to za jakieś łóżko, krzesła i w ogóle? O, gdzie ja jestem? Miała pani wypadek, w którym straciła pani życie, ale właśnie odrodziliśmy panią i teraz ma, jest pani w pierwszej godzinie życia. Aha, okej, dobrze. Ym, możesz pani wyjść. No dobrze. Okej, więc teraz słuchajcie, gdzie by tu pójść? Chyba muszę iść na operację. Ale nie jestem pewna, okej. Dobra, uwaga! O. Dobra, już mi o wiele lepiej, słuchajcie. Teraz już chyba mogę, myślę, że wychodzić. Ojeju, tu są jakieś baby, babyczki. Więc teraz szybko lecimy wybudować sobie jakiś domeczek. I może poczekajcie, patrzcie, bo na samym dole jest jedzonko. Ja mogę sobie z tego jedzonka wziąć to. Nie, pizzy nie mogę, ale nie to. Chodziło mi o tego batona. No i chyba więcej nie mogę. O, ja cię kręcę. Całe życie będę się spożywała tylko batona. Super. Po prostu super.
Dobra, weźmy sobie ten domek. Oj. W sumie powiem wam, że ja go rzadko mam. No, w sumie rzadko go mam. Dobra, y, więc teraz zamykamy. Jemy batonika, spożywamy się. I zobaczcie, wow! Od razu podrosłam. Dzięki temu batonowi, dobra. Ym, już mi się to podoba. No więc teraz zobaczmy, co my mamy. Dobra, zobaczmy może, co my mamy w propsach. Czy nie ma czegoś pomarańczowego. Po co mi łuk? Dobra, propsy. I tu mamy jakieś pomarańczowe rzeczy, więc muszę sobie to poustawiać wszędzie, poustawiać. Ale ja chyba sobie to przed domem ustawię. Czekajcie. Nie tak, nie tak. Że patrzcie. Bierzemy i ustawiamy tu wszędzie to. Pum. Lecimy. Pum. Teraz tak. Pum. Dobra. I teraz to. Pum. I to. Pum. I jeszcze to. Pum. I tu. Ojej, limit tyle rekwizytów już. Speed jacie. O M G, wow. Dobra. Y, już mamy git. I teraz uwaga, wow, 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 wow. Wow, wow, wow. Mam trzysta godzin. To chyba oznacza... Ej, może już jestem dorosła? Chociaż nie, trzysta godzin to jest chyba za mało na dorosłość, ale zobaczcie, jaka już jestem wysoka, więc od razu widać, że to domek pomarańczowej dziewczyny. Więc teraz mogę iść, uwaga, uwaga, obrabować bank. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Na koniku. Na konika chcę. Na konika. Dobra, jestem na koniku już. I szybko pędzimy, pędzimy.
No to lecimy, słuchajcie. Tu mamy Brookhaven Bank. I po tym jak obrabuję, to już będę kończyć ten odcinek. Więc uwaga, czekajcie. My, mnie nie złapią do więzienia. Wiecie dlaczego? Ponieważ ja ucieknę tak, ucieknę tak szybko, że oni nawet się nie zorientują, że ja w ogóle obrabowałam ten bank. Hej, halo. No dobra. Mamy to. Mamy to. Teraz szybko, spokojnie, ale szybko. Uciekamy, nie zatrzymujemy się, nie oglądamy się za siebie. Po prostu uciekamy. Dobrze. No więc tutaj jestem już bezpieczna, nikt mnie tu nie złapie. Policja idzie, policja. Ej. Słyszeliście to? Policja tu była, ona mnie szukała tutaj. Dzięki Bogu, że się schowałam, bo inaczej złapałaby mnie. I teraz mogę tutaj przebywać przez całe życie. Zobaczcie. O, mój konik tam został. Okej, zobaczmy na kamery. Ktoś tu dziecko zaadoptował, widzę. Okej. Okay. Ice cream. Dobra. No więc na ten moment kończy, kończę dzisiejszy odcinek. Jeżeli Wam się podobało, to zostawiajcie lajki w górę, wchodźcie na moją społeczność, na moją społeczność, subskrybujcie kanał. Pozdrawiam konto Kitka. Um, no i jeżeli chcielibyście jeszcze na przykład odcinek, jak jestem żółtą dziewczyną i zieloną dziewczyną, to piszcie w komentarzach mi i napiszcie, która dziewczyna według Was zachowała się lepiej lub była mądrzejsza, albo po prostu, która według Was lepiej się na przykład ubierała, czy po prostu lepiej wyglądała. No a ja się z Wami żegnam. Widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!